Brakuje Wam kredytów? Chcecie kupić nowiutki czołg 10 tieru? Czy może moduły? A o wyposażeniu już nie wspomnę. Nie mogliście się zdecydować, jaki czołg premium jest dobry do zarabiania? Otóż przychodzę z odpowiedzią. Z tej strony Malipot, a dzisiaj porozmawiamy sobie o wyjątkowym czołgu do zarabiania, czyli T26 E5, amerykański czołg ciężki. Według mnie jest on zrobiony w 100% pod zarabianie. Nie dość, że można go zgarnąć za darmo w programie rekrutacyjnym, to jeszcze po prostu wyśmienicie zarabia dzięki niskiej cenie pocisków i naprawie. A już o bonusie do zarabiania nie wspomnę. Podam teraz przykład. Wyobraźcie sobie, że Libertek jednym strzałem zadaje 300 średnich uszkodzeń w cenie 1000 kredytów, a Patriot za cenie również jednego pocisku, który zadaje 240 średnich uszkodzeń, płaci tylko 225 kredytów. Wnioskując, za potencjalnie takie same uszkodzenia Patriot straci i zarobi dużo więcej kredytów niż taki francuski czołg ciężki. Za zalety na pewno wyróżnia się szybkostrzelne działo z dużą penetracją, dobre kąty opuszczania, bo aż 10 stopni, oraz mobilność, która jest całkiem w porządku, oraz fenomenalny pancerz wieży, co wręcz zmusza go w połączeniu z opuszczaniem armaty do grania ukrywając kadłub. Pokażę Wam teraz jego zarabianie na żywo, czyli w bitewce. Oczywiście będzie to bez konta premium, bez plutonu i bez dopałek. Dlatego jedziemy sobie teraz do bitwy i wylosowało nam mapę Westfield na dziesiątkach. No i wręcz to jest idealna mapa pod granie na wieżę w tym miejscu, na tej góreczce. No i mają Mausa, ISA 7 oraz Batchata na dychach. No będzie trochę wyzwanie dla nas. Powinniśmy z pewnością uważać na te czołgi ciężkie oraz jedną artę, ale myślę, że będzie całkiem spoko. Dlatego już jedziemy na pozycję. Widzę, że mamy ebolę. Bardzo mnie to cieszy. Mają jakieś czołgi wieżowe, a owszem, AE Phase 1, Left oraz T32. No ciekawe, gdzie pojadą.
Zajrzyjmy sobie tutaj. Pamiętajmy o tym, że w krzakach mogą być deki. Mamy AE Phase 1, T3 dwójkę, Mausa i dwa Tiger. Nasza fałeczka jest już ostro obijana. Spróbujmy wychylić się na tego lewka. Jedna była w bok, dostał ładnie. Jeszcze się kolega zatrzymał. Spróbujmy go gąskować. Robimy to bardzo skutecznie. Wejdzie jeszcze jeden strzał. Jeszcze jeden niestety nas przebija w garnek. Chyba to było w kadłub, moim zdaniem. Jeszcze jedna była. Bardzo dobry DPM też ten czołg ma. Perfekcyjny tak naprawdę do gąskowania i takiego dojenia. Ten lew chyba wali tylko z haeków, bo nie wie, jak nas przebić. Na pewno nas nie przebije bez golda. Wraca się i my go dobijamy. Cały lew wszedł, AE Phase 1 od boku. No niestety tu się nikt nie zajmie chyba. Znowu nas trafia. No, on jest w bardzo dobrej pozycji. Nas jest już tutaj tylko czterech, z tego co widzę. Ja jestem na strzała. Nie chciałbym tutaj zginąć. Szybko. Widzimy jego bok. Niestety nie przebijamy. Szybkie przeładowanie, co pozwoli nam jeszcze go chyba tutaj kliknąć. O, już dostaję tam z kilku stron. A Phase 1 się wycofuje. Jest tam WZ-ka. Zrzuciła nam działo. Dostaje bułę i jest zniszczona. Dwa fragi na naszym koncie. Phase 1 tutaj już próbuje się wychylić. ST1 również. To nie jest najlepsza sytuacja. Liczę teraz bardzo na naszych sojuszników, którzy się powoli wycofują. Nie wiem dlaczego. Z tyłu. S7 tam szturmuje tę V-kę. No to nie jest najlepsza sytuacja. Zwłaszcza, że ten ST1 pozwala sobie na za dużo. Nie trafia. Ale Phase 1 dostaje bułę w bok wieży. 2, 3 na naszym koncie, ale on się wychyla. Niestety nas niszczy.
Co mogę powiedzieć? Zrobiłem 2,5 tysiąca. Nie najlepszy wynik, moim zdaniem. Mogłem na pewno wyciągnąć więcej, gdyby ten AF Phase 1 był bardziej pilnowany przez tą ebolkę. Ale dwa fragi padły, więc no całkiem nieźle jak na 8 tier na tej mapie. Wiadomo, mogło pójść trochę lepiej, ale niestety nie wyszło. No i zobaczmy, jak nasi sobie radzą. Nie wygląda to najlepiej, ale liczę na to, że wygrają. Mamy średnio około 6000 przewagi HP. Nasza ebolka jeszcze trochę żyje. Ale dobrze, wróćmy sobie do garażu i zaraz omówimy sobie nasze wyniki. No i dobrze, czołg już nasz powrócił. Tak wyglądają wyniki. Dostaliśmy kilka jakichś tam medalów, ale to jest nieważne. Teraz sobie przejdźmy do tego głównego aspektu, czyli zarabianie. W moim wykonaniu taka dość słaba bitwa, 2,5 tysiąca obrażeń na dyszkach, robiąc dwa fragi, bez konta premium, bez dopałek, bez członkostwa w Plutonie zarobimy 43 tysiące kredytów. Jest to naprawdę spoko wartość, kiedy no nie możecie sobie sprawdzić konta premium czy innych czynników, które wymieniłem wcześniej. No i zobaczcie, naprawa pojazdu tylko 8000, amunicja tylko łącznie 3000, nie strzelałem z golda wcale, bo nie potrzebowałem. No i materiały, wiadomo, to już od Was zależy, czy je macie, czy nie. I wyszło tutaj około 44 tysiące kredytów. Moim zdaniem jest to całkiem niezłe. A teraz kończymy odcinek. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie go ocenić, napisać, co myślicie o tym czołgu, czy go macie, jak wam się gra. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.